Witam ponownie. Najpierw chwilę pomilczmy i posłuchajcie. No właśnie. Miałem taki pomysł w którymś momencie, żeby cały ten projekt nazwać Usłyszeć ciszę. Bo tylko kto by, przeglądając Polak Potrafi, zrozumiał, o co mi chodziło. Ale tak wewnętrznie, to ja, żeby odpocząć, podejrzewam, że nie jestem osamotniony w tym, potrzebuję ciszy. A lokalizację mamy tak powymyślane, że tam będzie cisza. Cisza totalna. Bez prądu, może nawet bez zasięgu telefonu, dacie radę? Bez światła, tylko świeczki, kominek, ogień. Palący się ogień też generuje dźwięki. Nie wiem, czy je znacie. Nie chodzi mi wcale o strzelanie i wybuchy. Chodzi mi o taki czysty ogień samego palenia się. I chodzi właśnie o to, żeby usłyszeć ciszę. Nie wiem, czy słychać, ptaszki śpiewają, mimo że jest zima, -8. Natomiast to miejsce jest takie symboliczne w pewnym sensie. Ten wąwóz, który jest za mną, zbudowali ludzie. Bardzo dużo ludzi, bardzo prostymi narzędziami. Przez 2 lata wybierało ziemię stąd, żeby przewieźć ją tam. Nakręcimy tam jeszcze kiedyś odcinek, pokażę wam, gdzie ją wysypali. Tu była kiedyś linia kolejowa. Wyobraźcie sobie wykopanie tego wąwozu ręcznie. Czyli da się, tylko trzeba się skupić w grupie ludzi na jednym celu. Wszystko można zrobić w grupie. Ludzie byli na Księżycu. Do zobaczenia.